Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł do niej i podniósł ją, ująwszy za rękę. Gorączka ją opuściła i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych, i całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, co chce nas Pan Jezus nauczyć w tej dzisiejszej Ewangelii. Co się stało na początku? Na początku jest napisane, że Jezus wyszedł z synagogi. Co robił w tej synagodze? Pewnie nauczał innych, ale co też pewnie robił? Pewnie też modlił się. I co się dzieje dalej? Dalej gdzieś pod koniec Ewangelii znowu mamy scenę, gdzie Jezus wychodzi na miejsce pustynne po to, aby się modlić. Ale jeszcze ciekawsze jest to, co się dzieje po tym, jak Jezus się modlił. Potem, jak w pierwszej scenie Jezus wyszedł z synagogi, co pierwsze co zrobił? Uzdrowił teściową Szymona. A co potem? Uzdrawiał innych i wyrzucał złe duchy. A co się dzieje po tym, jak za drugim razem się modlił? Tak samo. Wychodzi do ludzi, naucza ich i wyrzuca złe duchy.
I to jest właśnie niesamowite, jaka niezwykła moc płynie z modlitwy. Jak wiele daje nam to, że się modlimy. Jaka wielka właśnie moc i siła jest tej modlitwy. I właśnie Jezus najpierw się modli, a potem czyni cuda w naszym sercu. I On właśnie dzisiaj chce Ciebie zaprosić do tego, abyś Ty też zagłębił się w modlitwę. Abyś Ty przyszedł do Niego, pochylił się nad Jego słowem, przyszedł i po prostu pogadał, jak z przyjacielem. Bo On właśnie tego chce, bo chce Ci dać tą siłę, chce Ci dać tą moc i pragnie Ciebie uzdrowić. Właśnie może pragnie dzisiaj Ciebie uzdrowić, uzdrowić Twoją relację z kimś, chce uzdrowić Twoje jakieś złe wady, a może chce Cię uzdrowić także fizycznie. Może chce, abyś wyszedł z jakiegoś grzechu, z jakiegoś nałogu, w którym babrasz się od tylu lat. Może właśnie On to chce dzisiaj zrobić. A może właśnie chce Cię zaprosić do tego, abyś szedł i głosił Jego słowo. Bo przecież jest jeszcze tylu ludzi, którzy nie doświadczyli Królestwa Bożego i oni właśnie pragną i czekają na to. Może nie masz odwagi teraz tego zrobić. Ale co nas Jezus dzisiaj uczy? Pomódl się. Bo jeżeli modlimy się, to w naszym życiu dzieją się wielkie cuda, niesamowite cuda i każdy dzień może być niezwykłym cudem. Ale nie tylko w Twoim życiu zaczną się dziać cuda, ale także w życiu innych ludzi mogą zacząć się dziać wielkie cuda przez Ciebie, bo Ty się będziesz modlił. A pamiętaj, w modlitwie jest wielka moc.
1, 2.